Trzy ostatnie lata w działalności powiatu sanockiego to okres wielu inwestycji we wszystkich najważniejszych dziedzinach życia. Drogi, szkolnictwo, służba zdrowia, pomoc społeczna czy kultura. Wszędzie tam widoczne są zmiany. Od początku postawiliśmy sobie za cel poprawę stanu dróg, naprawę mostów, remonty obiektów oświatowych czy wsparcie w zakupie nowego sprzętu dla szpitala. Duże efekty przyniosła współpraca z innymi samorządami, dzięki której udało się wykonać inwestycje na łączną kwotę prawie 8 milionów złotych. W ostatnich 3 latach razem z jednostkami podległymi zrealizowaliśmy wiele przedsięwzięć na łączną kwotę ponad 130 milionów złotych. Ponad połowa z tego to różnego rodzaju dofinansowania i dotacje, nie tylko z Unii Europejskiej, ale też z budżetu państwa czy innych samorządów, z którymi wspólnie realizowaliśmy nasze inwestycje. Wyremontowaliśmy 100 kilometrów dróg, to prawie połowa wszystkich naszych odcinków. Naprawiliśmy i odbudowaliśmy 4 mosty. W rekordowym tempie przeprowadziliśmy remont ponad 1,5-kilometrowego odcinka w centrum Sanoka razem z chodnikami i kanalizacją deszczową. Wykonaliśmy termomodernizację szkół i placówek oświatowych. Wybudowaliśmy 2 orliki, budujemy halę sportową. Pomagamy bezbronnym i wykluczonym społecznie, rozwijamy szpital, inwestujemy w rozwój uzdolnionej młodzieży, fundując stypendia naukowe, sportowe czy artystyczne. Realizujemy innowacyjne projekty jak transfer nowoczesnych technologii i Podkarpacie stawia na zawodowców. Dbamy o kulturę i podtrzymywanie lokalnych tradycji, jarmarki wielkanocny i bożonarodzeniowy, Bartnik czy Noce Kultury Galicyjskiej. To imprezy znane nie tylko w powiecie, ale i całym województwie. Wspieramy organizacje pozarządowe, kluby sportowe, akcje społeczne. Nie pozostajemy bierni na sygnały mieszkańców zarówno Sanoka, jak i mniejszych miejscowości w powiecie. Przy wsparciu europoseł Elżbiety Łukacijewskiej, radnego Sejmiku Wojewódzkiego Sławomira Miklicza, wojewody Małgorzaty Chomycz-Śmigielskiej, a także dzięki dobrej współpracy z Radą, gminami i zrozumieniu mieszkańców do tej pory na drogi i mosty wydaliśmy 62 miliony złotych, na szpital 26 milionów, a na oświatę 15 milionów. Rynek pracy i pomoc społeczna to wydatki rzędu 13 milionów złotych, natomiast Muzeum Historyczne i Kultura ponad 12 milionów. W tym roku planujemy inwestycje na poziomie ponad 15 milionów złotych. Wśród najważniejszych kolejne remonty dróg: ulica Konarskiego, Podgórze i drugiego Pułku Strzelców Podhalańskich w Sanoku oraz odcinki Jurowce Trepcza i Zarszyn Odrzechowa. Budowa mostu i chodnika w Tarnawie Górnej oraz remont mostu w Bażanówce. W dalszym ciągu będziemy wspierać szpital finansową pomocą w dokończeniu przenosin oddziału neurologii oraz dofinansowaniem do zakupu tomografu komputerowego. Aktywność inwestycyjną powiatu sanockiego potwierdzają rankingi i wyróżnienia.
W prestiżowym zestawieniu pisma Wspólnota samorząd zajął drugie miejsce na Podkarpaciu i 16. w Polsce pod względem ilości pozyskanych pieniędzy na jednego mieszkańca. Powiat sanocki został również wyróżniony tytułem Samorządowy Lider Zarządzania 2013 za powołanie i funkcjonowanie Centrum Integracji Społecznej. Był jedynym nagrodzonym samorządem z Podkarpacia. Otrzymaliśmy także certyfikat lidera aktywności inwestycyjnej, przyznawany przez ogólnopolski dwutygodnik budowlany Profile. Mimo wielu inwestycji ubiegły rok był niezły, jeśli chodzi o finanse powiatu. Planowane zadłużenie wyniosło nieco ponad 37% budżetu, co w stosunku do początku kadencji stanowi wzrost tylko o nieco ponad 3% z 34% w 2010 roku.